Będzie ważna, pozostały jeszcze trzy skoki Polaków. Zobaczmy, sto dwadzieścia i pół metra w pierwszej próbie i teraz ładne, ładne nakręcenie. Daleko! Ależ wylądował daleko! Powalczył o odległość niesamowicie. Proszę Państwa, piękny skok, piękny, sto dwadzieścia osiem metrów. sto dwadzieścia osiem metrów, położył się na narty odważnie.
Z szacunku. Dawid też już wstał, już ruszył na ten długi, długi, długi rozbieg, najdłuższy z wszystkich skoczni w turnieju czterech skoczni. Płyń w powietrzu, leć jak najdalej, Dawidzie!
Dawid, Dawid, Dawid ląduje pięknie!
Jest!
Ląduje wspaniale! Ląduje znakomicie!
Boże!
Dawid Kubacki wygrywa nie tylko konkurs, ale wygrywa również turniej czterech skoczni. Jakże pięknie wskoczył do historii polskich i światowych skoków narciarskich. sto czterdzieści i pół metra.
Gregor Schlierenzauer. Gdzie on wyląduje? Wylądował! Niesamowite, jak pięknie wylądował! Rekord, rekord! sto czterdzieści dziewięć metrów! Ależ niesamowity skok! On jest szalony, ale wnosi do sportu to, co jest fantastyczne, niepowtarzalne! sto czterdzieści dziewięć metrów. Jest mistrzem świata w lotach z ubiegłego roku z Oberstdorfu, ale czy stać go dzisiaj na taki daleki skok? Stać tylko, że nie ustał. Ależ szaleństwo. Ależ szaleństwo pokazuje, że nie wolno było puszczać z dziesiątej belki. I ma rację. dwieście dwadzieścia cztery metry. To jest adresowane do sędziów.
Taką samą notę, a tymczasem już zielone światło Borek Sedlak zapalił dla Bora Pavlovčiča. Dość nieoczekiwanego lidera Planica siedem. I wysoko nad zeskokiem Pavlovčič, to będzie piękny skok, daleko jeszcze leci, jeszcze leci, wylądował! No gdzieś w granicach dwieście pięćdziesiątego metra, ależ radość tam w gnieździe trenerskim, gdzie Robert Hrgota, ten główny trener po dymisji Gorazda Bertoncellia, dwieście czterdzieści dziewięć i pół metra, no i wygranie cyklu Planica siedem coraz bardziej realne. Bor Pavlovčič odbiera zasłużone gratulacje, oczywiście tam nie było już mowy o telemarku, tutaj w tym miejscu ze skoku nie da się telemarkiem wylądować, ale ustał, nie podparł tego skoku.